Cześć, witaj 13 sierpnia. Ciśniemy na maksa, ruszamy dupę, nie poddajemy się. Do zobaczenia za chwilkę. Hej! Zapraszam Ciebie na stronę wirtuozów Future Biznesu XXI wieku, na stronę fb21.pl bądź tutaj na futurebusiness21.com, w zależności jak sobie wklikasz, nie ma znaczenia, czy to będzie fb21.pl, czy to futurebusiness XXI wieku.com. Tak trafisz do nas na stronkę z usługami naszymi biznesowymi. Zapraszam, wejdź, spróbuj, zobacz, czym się zajmujemy. Mamy troszeczkę w sposób taki humorystyczny ją opisany, ale o to chodzi po prostu, żeby się wyróżniać. Tu też mamy referencje naszych działań względem naszych klientów, to tylko niektóre z nich. Tu gdybyś miał jakieś pytania, możesz zapisać się do nas na newslettera, bardzo szybko odpowiemy, odpiszemy Tobie. Także po małej tutaj reklamówce dla naszej firmy zapraszam Cię dzisiaj do mojego dnia. Dzisiaj dużo spraw. Przede mną jeszcze dwie rozmowy biznesowe z klientami. Dużo rzeczy do tworzenia matrycy 3x3, o której kiedyś wspominałem, związanej z promowaniem danych produktów. W jaki sposób się to robi? No to mówię, cofnij się do filmu z matrycami 3x3 i tam będziesz wszystko wiedział, o co chodzi w tej tak zwanej matrycy Simona Sinka tak naprawdę. Ona jest troszeczkę przerobiona pod inne jakby Zawiesiłem się. Pod inne rodzaje działalności, które można też wdrożyć za pomocą właśnie tego schematu matrycy 3x3. Także zapraszam Cię do niej. No, a za chwilę coś Ci jeszcze pokażę. Praca w rejach codziennie. Ja w tym momencie tworzę na stronie przechwytującej taką ofertę dla klientki, z którą będziemy współpracować od września. Za chwilę Ci pokażę, jak takie strony wyglądają, gdzie możesz sobie, jeżeli prowadzisz biznes oczywiście, albo jeżeli byś chciał prowadzić biznes, gdzie możesz sobie takie strony w prosty sposób zaimplementować do swojego biznesu. Jak je stworzyć, przerobić, prosta sprawa. Już Ci pokazuję, zobacz. To jest jedna z wielu propozycji stron, które możesz przerobić. Stron jest mnóstwo. Tu masz ich wszystkie podtypy stron, zobacz. Bardzo dużo strony przechwytujące tekstowe, wideo, mini, przechwytujące zapis na stronę dwuetapowy 3, sprzedażowe z tekstem, z wideem, hybrydowa sprzedażowa. No jest tego dużo, bardzo, bardzo dużo stron, które możesz sobie poprzerabiać pod swój biznes. Później podpiąć do tego film, jakieś inne rzeczy. Także bajery można tworzyć, jeżeli myślisz po prostu poważnie o swoim biznesie, czyli tego typu strony do autorespondera są jak najbardziej wskazane, no bo automatyzują Tobie biznes. A o czym chciałem Tobie dzisiaj powiedzieć? O pracowitości. Pracowitości, ale nie w takim sensie, że musisz być od pracy uzależniony. Chodzi mi o to, żeby pracować z głową, żeby mądrze pewne rzeczy robić, poukładać sobie w kalendarz codziennie coś robić, wywiązywać się z tego, sprawdzać na koniec dnia, co zostało zrobione, a co nie, co trzeba poprawić, co można może przenieść na inny dzień, a co można po prostu wyrzucić, bo jest zbędne. Pracowitość, dzięki czemu twoje wyniki po prostu będą wzrastały, będzie ich coraz więcej, będziesz coraz lepszy w tym, co robisz. Efekty będą ciebie zadowalały. No i jeżeli prowadzisz biznes, no to będziesz mieć z tego oczywiście pieniądze, będziesz mieć klientów zadowolonych, będziesz mieć co najważniejsze klientów powracających, którzy będą od ciebie kupować i kupować i kupować, ponieważ będą widzieć, że jesteś solidną marką, jesteś pracowitym, systematycznym, no i mają po prostu z tobą efekty. Efekty, tak, efekty. O to właśnie chodzi. Także pracowitość, mądra pracowitość, dobrze wykonana, systematyczna, daje mnóstwo efektów.
I to chciałem Ci dzisiaj przekazać między innymi. Ja dobra, teraz wracam do swoich zajęć. <clears throat> No i za jakiś czas znowu się odezwę.
Kiedyś powiedział
Takie świetne słowa Albert Einstein, iż im większą wiedzę mamy, tym mamy mniejsze ego. Dzięki temu, że będziesz pracować, dzięki temu, że będziesz rozwijać siebie, będziesz po prostu rozumieć pewne aspekty życia, pewne rzeczy, pewne aspekty rozwoju, finansów, mentalności, no wszystkiego związane po prostu z rozwojem osobistym. Co to powoduje? Ano powoduje to, że człowiek w momencie, kiedy nie ma jakiegoś większego doświadczenia, ma małe doświadczenie, ma doświadczenie w ogóle negatywne w życiu, gdzie wszyscy go strofowali, gdzie wszyscy mówili, czy to w szkole, czy w domu, czy przyjaciele, znajomi, że jesteś do dupy, jesteś B, nie dasz sobie rady, to w takim środowisku człowiek wyrastał i miał pomniejszoną swoją wartość, czyli no myślał sobie po prostu źle. I w momencie, kiedy dostał na przykład jakieś pieniądze albo zarobił, to szybko je wydawał, żeby się spodobać tym znajomym albo nawet osobom, których nie lubi. I teraz, gdy rozwijasz siebie w różnych aspektach życia, finansowym, rozwój osobisty, mentalny, duchowy, rodzinny, sportowy i tak dalej, tym te ego twoje zmniejsza się, ponieważ ty zaczynasz mieć świadomość tego, co jest ważne, tego, co tak naprawdę twoim życiem kieruje, co powinno nim kierować i co trzeba zmienić. Ty się po prostu zmieniasz o 180 stopni. Ja jestem tego przykładem. Dlatego nie będziesz w momencie, kiedy będziesz bardzo rozwinięty finansowo, nie będziesz tych pieniędzy wydawać, tylko będziesz je kumulować, będziesz w sposób bardzo praktyczny tworzyć swój cash flow, przepływ pieniędzy na inwestycje, na firmę, na rodzinę, na rozwój, na wiele innych aspektów. Dlatego twoje ego nie będzie górowało, nie będzie po prostu na pierwszym miejscu. Ty będziesz wiedział, co masz robić, a twoje ego po prostu będzie na miejscu, które powinno być. Tak jest u każdego człowieka, który prawidłowo, systematycznie rozwija siebie w różnych aspektach życia. Dlatego jeżeli chcesz mieć ego poukładane i żeby ono było na miejscu prawidłowym, tutaj musisz pozmieniać i musisz systematycznie się rozwijać, a najlepiej rozwijać się od osób, które tą drogę przeszły, które doświadczyły rzeczy, do których ty dążysz. Mając na podstawie ich doświadczenia przykład, jesteś w stanie zmienić i zmieniać codziennie swoje życie i przede wszystkim twoje ego, żeby ego nie spowodowało, że ty zbankrutujesz, czy emocjonalnie, W sercu, mentalnie, czy po prostu finansowo. Dlatego tak ważny jest rozwój osobisty, a w Polsce jest on bardzo często jeszcze i myślę, że przez najbliższe lata również będzie wyśmiewany. Chociaż jest to już mniejszy procent niż te 10 lat temu, ale jest jeszcze długa droga. Dlatego pamiętaj, że przy pracowitości nad sobą, przy rozwoju osobistym, ego twoje się pomniejsza, ty się dobrze rozwijasz, idziesz do góry, ego idzie na dół. Natomiast w momencie, kiedy nie masz doświadczenia, tak jak na początku mówiłem, ludzie cię strofowali, mówili, że jesteś B, ego jest takie, ty jesteś taki, jesteś niedowartościowany. Dlatego trzeba to zmienić. Ja już kończę, widzimy się jutro, ciśniemy na maksa, ruszamy dupę, nie poddajemy się. Ja muszę jeszcze ten filmik skleić, ale no już chyba jest sklejony, skoro tego oglądasz. Także widzimy się jutro, trzymaj się. Dzięki za wspólny czas, za obejrzenie tego filmu i do jutra. Cześć!
Jessica.
Yes.